Opolskie Wieczory Przedsiębiorczości to spotkania współorganizowane z Gwardią Opole w niezwykłym miejscu, jakim jest Stegu Arena. Podczas tych wieczorów przedsiębiorcy dyskutują na nurtujące ich tematy w formie panelów dyskusyjnych prowadzonych przez osobistości ze świata biznesu, nauki oraz sportu. Podsumowaniem każdego z wieczorów jest część networkingowa, która stanowi możliwość do nawiązania sieci kontaktów.
Bezpłatne warsztaty i szkolenia dla przedsiębiorców stały się regularną pozycją w terminarzu Opolskiej Izby Gospodarczej. We współpracy z firmami członkowskimi i trenerami udało nam się zrealizować wiele ciekawych inicjatyw, takie jak Opolskie Inspiracje Gospodarcze, spotkania networkingowe i szkolenia, m.in. z zakresu funduszy europejskich, sprzedaży i HR-u. W dalszym ciągu planujemy poszerzać wachlarz tematów organizowanych przez nas szkoleń.
Opolska Izba Gospodarcza współpracuje z klubami sportowymi Odrą, Gwardią, Kolejarzem, Dremanem, a także Karolinka Golf Park, łącząc sport z biznesem i wzajemnie się wspierając. Na przestrzeni roku udało nam się zorganizować kilka wydarzeń, w których nasi członkowie mogli spróbować nowych sił w różnych dyscyplinach, np. Odra Business Cup czy turniej golfowy. Oferowaliśmy również bilety do strefy VIP dla naszych firm członkowskich. Sport może inspirować, motywować i przekładać się na strategie biznesowe, a jednocześnie biznes może wspierać rozwój sportu.
Opolska Izba Gospodarcza co roku organizuje dla naszych przedsiębiorców spotkania integracyjne, cieszące się dużym zainteresowaniem. Są to m.in. powitanie lata, pożegnanie lata, na których panuje luźna atmosfera i stanowiące też możliwość nawiązania relacji biznesowych. Zawsze w grudniu spotykamy się przy wspólnym stole, by z nadzieją spojrzeć na następny rok oraz podziękować sobie za minione wydarzenia.
Poprzedni rok był bardzo bogaty w różnego rodzaju eventy, spotkania i wydarzenia organizowane przez Opolską Izbę Gospodarczą. Jednak najważniejszym wydarzeniem są Laury Umiejętności i Kompetencji. To wydarzenie ma charakter cykliczny i ma na celu uhonorowanie wybitnych jednostek, wspaniałych firm i świetnych instytucji. Zgoła innym, lecz równie ważnym wydarzeniem jest Opolska Nagroda Jakości, podczas którego audytowane są i wyróżniane wspaniałe firmy, świetne instytucje zarządzane pod kątem jakości. To wszystko to są wizytówki Opolskiej Izby Gospodarczej, a wyróżnienia przyznawane poprzez kapituły Laurów Umiejętności i Kompetencji i Opolskiej Nagrody Jakości są niezwykle prestiżowe w całym województwie.